Oto figurka Ciri z Lego, która właśnie zaginęła. Geralt jest już gotów, by ruszać na jej poszukiwania, ale misja takiej wagi wymaga zebrania wiedźmińskiej kompanii. Wziąłem nóżki i tors Aragorna, dodałem torbę na ramię, główkę Gimliego i siwe zakolaste włosy. Do dłoni wczepiłem elementy szponów i już mamy wampira wyższego Regisa. Yy, wcale nie taki wysoki. Do kolejnej figurki pożyczyłem ciało Legolasa, dodałem kołczan na plecach, wojowniczą buźkę i spięte włosy, a do dłoni wcisnąłem łuk. Oto Maria Baring, znana jako Milwa. Krótkie brązowe nóżki połączyłem z torsem Sama Gamgee. Dodałem dziecięcą twarz i włosy Lloyda z Ninjago. W jednej ręce umieściłem krótki miecz, a w drugiej nóż. I tak powstała młoda łotrzyca Anguleme. Następnie wziąłem takie nóżki, do których wczepiłem tors rzymskiego legionisty i zmieniłem ręce na takie w kolorze zbroi. Dodałem czarną pelerynę, plecak, basicową główkę i czarne włosy, a w ręce miecz. Mamy Cahira. Wziąłem niebieskie nóżki, dodałem tors Pipina, krótką pelerynkę, głowę Owena z Jurassic Park i czapeczkę Barda, a do ręki wręczyłem figurce lutnię, tworząc wielkiego poetę Jaskra.